Stan prawny wygląda dzisiaj w ten sposób, że ja, ja bronię w, w kilku sprawach kibicowskich, bronię w, tak naprawdę w kilkunastu. Jeśli chodzi o sprawy kibicowskie, to cała, cała materia prawna dotyczy tego, że nie posłuchali się poleceń ochrony na stadionach, nie zajmowali swojego miejsca i wypowiadali się w sposób nieadekwatny do tego, jak oczekuje władza. I wybór, i, i ja, ja nie chcę tego przedłużać, ale chciałbym tylko jakby zachęcić Państwa trochę do pytań, bo to może ta formuła będzie lepsza. Wybór dlaczego na przykład, jeżeli na Żylecie jest siedem i pół tysiąca kibiców, czy około siedmiu tysięcy kibiców i jest krzyczane hasło Hamas, Hamas, Juda auf den Gas na meczu z zaprzyjaźnionym na pewno klubem z miasta Łodzi, to zarzuty dostaje szesnastu kibiców, a nie na przykład siedem tysięcy, którzy krzyczą, tak? I zostają tamci skazani, mimo że nikt nie rozpoznał ich głosu, nie było żadnych badań głosu, twarzy i nie było nigdzie udowodnione, że to oni akurat krzyczeli te straszne hasła, które podobno za, zapożyczyli od kibiców Feyenoordu, Feyenoordu, chyba Feyenoordu Rotterdam, z tego co, co kojarzę. To jest pierwsza rzecz. Jeżeli y, kolega Staruch, o którym było dosyć głośno, y, krzyczy pewne hasła, które no, ewidentnie zdaje się godzą w, w samopoczucie, chyba najlepiej tak określić pana premiera, to za chwilę po tym, jak te hasła są otwierane, jest specjalne, z tego co wiemy dzisiaj z pewnych procesów, specjalna narada w, w Komendzie Głównej Policji przed Euro, w jaki, przed Euro dwa tysiące dwanaście, w jaki sposób tego człowieka i współpracujących z nim ludzi uspokoić tak, żeby nie było ich podczas tych wydarzeń święta piłkarskiego. Z tego co pamiętam, Polska zdobyła kolejne Mistrzostwo Europy wtedy w dwa tysiące dwunastym roku, chyba szóste z rzędu, ale ja słabo dość się znam na piłce nożnej, więc po prostu tak, tak mi się wydaje. Prawda? Więc na szczęście nie zakłócili tego święta, bo się okazało, że dokładnie na tydzień przed rozpoczęciem tych imprez okazało się, że cała grupa kibicowska tworzy zorganizowaną grupę przestępczą handlującą narkotykami, gdzie podobno, i to jest inna sprawa, którą prowadzę, niejaki kelner, bo, bo takim pseudonimem go opisują w tych aktach, niejaki kelner został, został mu założony podsłuch, yy, dlatego, że właśnie miał handlować narkotykami, o czym miał wspomnieć niejaki Hanior. Hanior to jest taki bardzo porządny człowiek, który postanowił pomówić około trzystu osób z, z, z Żylety. Zdaje się, że, że, że coś w tym stylu. Nie pomawia na trzech tysiącach stron akt, nie pomawia Hanior ani słowem kolegi kelnera. Nie mówi o nim nic.
Kelner nie ma nic wspólnego z narkotykami. Kelner po prostu został sławny po tym, jak postanowił tortem wykonać performance i tortem rzucić w ówczesnego prezesa Legii Warszawa, pana Krzysztofa Miklasa, krzycząc do niego takie swojsko brzmiące słowa dżihad Legia. Cokolwiek by to nie znaczyło i, i, i to wzbudziło to konkretne oburzenie. Potem była taka zresztą y, sektorówka na Legii, na Żylecie właśnie z tym dżihad Legia. No i, no i z tego zasłynął Kelner. Natomiast nie z tego, że handlował narkotykami. Nie ma w ogóle takiego zarzutu. Po co, po co mu to zrobiono? Po co zwrócono się do sądu o to, żeby założyć takiemu kelnerowi podsłuch razem z inną grupą? Po to, żeby właśnie można było zdobywać na niego legalne materiały do, służące tak naprawdę do inwigilacji grup kibicowskich. Kelner dostaje zarzuty chwilę później, po tak zwanej wojnie polsko-rosyjskiej, gdzie y, polscy pseudokibice albo kibole zaatakowali niewinnych kibiców rosyjskich. Co prawda oni mieli dziwne tatuaże, przynajmniej dwustu z nich, które przypominały tatuaże specnazu, ale to są plotki. To absolutnie nie jest nigdzie potwierdzone w aktach sprawy. I byli dość zorganizowani, ale byli niewinni, natomiast ci źli kibole ich zaatakowali. Kelnera nie było w tym wszystkim. Kelner siedział w domu i oglądał mecz w domu, ponieważ to, co oczywiście spowodowało zdecydowanie spadek jego notowań wśród, w środowisku kibicowskim, że na takim ważnym meczu nie uczestniczył. Natomiast dostał zarzut do podżegania do nienawiści yy, narodowościowej, na tle narodowościowym, bo dzięki tym nagraniom, które mu założono pod zarzutem, w cudzysłowie, że on może działać, być tym dealerem narkotykowym i, i właśnie handlować narkotykami, to dzięki temu uzyskano nagrania po to, żeby kontrolować te środowiska właśnie podczas tych no, no, przeciekawych historii na Euro dwa tysiące dwanaście. Dzisiaj sprawa Kelnera o te zamieszki polsko-rosyjskie ciągle trwa i okazuje się, że ten dokument, na podstawie którego prokurator wystąpił do sądu, jest w kancelarii tajnej i nawet sąd prowadzący postępowanie nie ma do niego dostępu.